Przed nami druga część podwyżek i obniżek. Dzisiaj zajmiemy się typowo zadaniami tekstowymi.
I never really know what's going on.
Na początek pójdziemy sobie na zakupy. Jesteśmy w sklepie sportowym. Ogłoszono sezonową obniżkę piętnastoprocentową. I mamy teraz takie przedmioty jak materac, piłkę plażową, parasol, które będziemy kupować. Po pierwsze materac, który kosztował trzydzieści złotych. To jest nasze sto procent. I chcemy go kupić z piętnastoprocentową obniżką, czyli od naszych stu procent zabieramy piętnaście procent i będzie to równe osiemdziesiąt pięć procent. Tyle teraz będzie kosztował nasz materac, ale chcemy wiedzieć, ile to będzie w złotówkach. I wykorzystamy sobie pierwszą metodę, gdzie nasz procent dzieląc przez sto procent zamienimy sobie na ułamek. Ten ułamek, jak bardzo będziemy chcieć, możemy skrócić, ale przyjmijmy założenie, że nie lubimy za bardzo skracać i weźmiemy sobie osiemdziesiąt pięć setnych, pomnożymy razy trzydzieści złotych, bo tyle jeszcze chwilowo kosztuje nasz materac. Zamienimy sobie to na dwa ułamki i możemy skrócić zera. Teraz mamy osiemdziesiąt pięć pomnożyć razy trzy i podzielić przez dziesięć. Możemy sobie teraz osiemdziesiąt pięć podzielić przez pięć albo pomnożyć i potem podzielić przez dziesięć. Dróg do zakończenia jest bardzo wiele. Przyjmijmy założenie, że dzielimy sobie przez pięć. Tutaj zostaje nam dwójka, tutaj zostaje nam siedemnaście. I skąd to siedemnaście sobie w głowie można zabrać? Mamy osiemdziesiąt pięć. Jeśli dzielę przez pięć, to biorę pięćdziesiątkę i resztę, która dopełnia mi osiemdziesiąt pięć, czyli jak od osiemdziesięciu pięciu odejmę pięćdziesiąt, zostaje mi trzydzieści pięć i wtedy osobno dzielę sobie, ja tak przynajmniej robię w głowie, że dzielę sobie piątkę, dzielę przez piątkę i pięćdziesiątkę i trzydzieści pięć, tu mam dziesiątkę pełną, a tutaj mam siedem. I po złączeniu tych dwóch wyników właśnie wyszła ta siedemnastka. Idąc dalej, mamy siedemnaście pomnożyć z trójką i podzielić przez dwa. I teraz ja sobie robię tak, że trzy razy dziesięć mnożę i siedem razy trzy, co daje mi łącznie po dodaniu tych wyników pięćdziesiąt jeden drugich, ale jesteśmy w złotówkach, nikt nam nie powie, że mamy zapłacić pięćdziesiąt jeden drugich, a to oznacza, że przydałoby nam się wyciągnąć całości i uformować to kwotę dwadzieścia pięć i jedna druga, co daje dwadzieścia pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Za tyle możemy teraz kupić nasz materac. To była jedna z metod. Teraz mamy piłkę plażową.
I piłkę zrobimy sobie inną metodą. Mamy osiem złotych, to jest nasze sto procent i chcemy mieć obniżkę o piętnaście. Więc ja sobie wyprodukuję poprzez dzielenie przez dziesięć. Wyprodukuję sobie dziesięć procent. Z tej strony też muszę wykonać dzielenie przez dziesięć i będą cztery złote. Ale potrzebuję jeszcze pięć procent, czyli podzielę sobie przez dwa i nasze cztery złote też przez dwa. I widzę, że sześć złotych to jest to samo, co piętnaście procent. Tyle wynosiła obniżka. I teraz od naszej kwoty, czyli osiem złotych, mam odjąć sześć. I widzę, że zdecydowanie coś mi się tutaj nie zgadza, bo piętnaście procent to jest trochę mało. I widzimy, że zabrakło tutaj przy dzieleniu przez dziesięć kategorycznie dzielenia przez dziesięć. I teraz cofamy się trochę w przeszłość i poprawiamy wynik. A teraz dajcie, dać, dajcie znać w komentarzu, czy daliście się na to nabrać i przepisalibyście to tak po prostu, czy może ktoś wpadł na to, że to jest bardzo kiepski wynik i już chciał klikać w komentarzu, że coś tu nie gra. I teraz zdecydowanie ta kwota nam się bardziej podoba, bo owszem łączymy ją, ale okazuje się, że nasza obniżka to nie duże sześć złotych, a zaledwie złotówka i dwadzieścia groszy. I po co ten przykład tak zrobiony? Że procentowo, jak sobie coś liczycie, możecie mniej więcej stwierdzić, czy idziecie w dobrym kierunku, bo to sześć złotych to było bardzo dużo. To była kwota bliska całości. To nie mogło być piętnaście procent, bo piętnaście do setki, czyli do pełnych procentów, to jeszcze długa droga. To teraz mamy złoty dwadzieścia i od naszej kwoty, czyli od tych ośmiu złotych, które mieliśmy na początku zapłacić, odejmujemy złoty dwadzieścia, czyli nasze piętnaście procent obniżki i mamy zapłacić sześć złotych i osiemdziesiąt groszy. To już mamy piłkę w kieszeni, został nam parasol. I parasol zrobimy sobie trzecią techniką, bo jak zauważyliście, staram się w każdym temacie pokazać trzy sposoby na poradzenie sobie z tymi procentami, żeby każdy z Was mógł sobie liczyć tym, który najbardziej do niego odpowiada. Najbardziej mu odpowiada i teraz będzie proporcja, czyli mój ulubiony. I skorzystamy z tego piętnastu procent, bo to jest łatwiejsza liczba do przeliczenia. Mamy dwadzieścia cztery złote, to jest wszystko, co mamy, czyli sto procent. Mamy piętnaście procent wyznaczyć, to jest nie wiadomo ile. Mamy utworzyć zawsze ułamek i zawsze Jeśli chodzi o górę, nasz licznik, będziemy wpisywać dwie liczby, które były naprzeciwko siebie, a do mianownika na dół tą jedną, jedyną liczbę, która była naprzeciw x. Procenty nam się skrócą. Załóżmy, że nie będziemy nic więcej skracać, to wtedy trzeba byłoby dwadzieścia cztery pomnożyć razy piętnaście i podzielić przez sto. Łatwiej będzie nam skorzystać z tego dobrodziejstwa, jakim jest skracanie, bo możemy sobie przez dwa podzielić sto i dwadzieścia cztery. Możemy sobie jeszcze podzielić przez dwa dwanaście i tu będzie dwadzieścia pięć. Następnie piętnaście i dwadzieścia pięć możemy podzielić przez pięć i dopiero w tym momencie przejść do właściwego mnożenia, gdzie mamy szóstkę, mamy trójkę i mamy piątkę. Ale jeśli lepiej sobie radzicie w działaniach pisemnych i pomnożycie dwadzieścia cztery razy piętnaście, a potem podzielicie przez sto, czyli przesuniecie przecinek, to też możecie tak robić. Tutaj mamy osiemnaście, tutaj mamy pięć i podobnie jak w pierwszym przypadku wyciągamy całości, żeby wyglądało to tak jak powinno, czyli jak cena w złotówkach, a nie zwykły matematyczny ułamek. Mamy tu trzy całe i mamy tutaj jeszcze trzy piąte reszty. Przydałoby się ten ułamek rozszerzyć, tak aby mieć dziesiątkę w mianowniku, czyli będziemy sobie mnożyć razy dwa i mamy sześć dziesiątych, co możemy zamienić na ułamek dziesiętny, a on już przypomina nasze złotówki. Było to zadanie tekstowe, musi się na końcu pojawić odpowiedź i tutaj trzeba wpisać każdy z tych produktów, jaka jest cena ostateczna. Materac mamy dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, nasza piłka to sześć osiemdziesiąt i patrzymy na parasol i okazało się, że jeszcze go nie wyliczyliśmy do końca, bo my na razie wiemy, ile mamy taniej ten parasol, czyli minus piętnaście procent. I jak widzicie, to jest bardzo sprytne podawanie przecen w procentach, bo piętnaście procent już do nas przemawia, aha, fajna promocja. Ale jak przeliczymy to na złotówki, to okazuje się, że tylko trzy złote zaoszczędzimy i sześćdziesiąt groszy, a to raczej tak już do nas nie przemawia jak piętnaście, dwadzieścia czy nawet skromne pięć procent. I musimy jeszcze sobie tutaj od dwudziestu czterech złotych odjąć trzy złote i sześćdziesiąt groszy i dopiero jak zapiszemy tą ostateczną kwotę, czyli dwadzieścia złotych i czterdzieści groszy, będziemy mieć zakończone zadanie. Tu dopisujemy parasol I mamy zadanie tekstowe, jedno zadanie, trzy produkty, trzy sposoby obliczeń. Dajcie znać w komentarzu, który sposób jest Waszym ulubionym. Jak widzicie, procenty to jest super dział, bo w kółko robimy to samo, stosujemy jedyne trzy metody, tak naprawdę można wybrać jedną i wszystkie zadania policzyć. A teraz przejdźmy do pana Karola, który przed urlopem ważył osiemdziesiąt kilogramów, czyli tyle miał na starcie. Następnie był na urlopie, były smakołyki i przytył dwanaście i pół procent. I ważył nie wiadomo ile. Po półroczu ciężkiej pracy, po wakacjach zapisał się na siłownię i udało mu się schudnąć dziesięć procent. I pytanie jest, ile aktualnie waży pan Karol? Przepisujemy sobie wszystkie informacje, które mamy jako dane i szukane i przechodzimy do obliczeń. I słuchajcie, najgorsze, co można zrobić, to stwierdzić, aha, najpierw jego waga wzrosła o dwanaście i pół kilograma, następnie zrzucił dziesięć i sobie tak przetwarzać jak kilogramy, nie jak procenty, tylko jak kilogramy, no to wychodzi na to, że w sumie przytył dwa i pół procenta z tych kilogramów i tyle mu obliczę. Nie, tak nigdy nie robimy, nie wolno tak robić, bo nie wyjdzie Wam wtedy dobry wynik. Trzeba to zrobić po kolei i dlatego tak jest też wpisane w naszych danych. Mamy informację, że najpierw obliczamy dwanaście i pół procent i wpisujemy tutaj nasz wynik. Następnie od tego wyniku zabieramy dziesięć procent od zupełnie nowej liczby. To zaczynamy. Mamy osiemdziesiąt kilogramów i to jest nasze sto procent. Mamy dwanaście i pół procenta dołożyć, ale nie wiemy, ile to kilogramów. I możemy to obliczyć proporcją, mnożąc ze sobą dwie liczby naprzeciwko siebie i dzieląc przez tę, która była naprzeciwko x, czyli przez sto procent. Tutaj zarówno w liczniku, jak i w mianowniku procenty nam się skracają. Tutaj możemy jeszcze dołożyć skrócenie zera i ostatecznie mamy osiem razy dwanaście i pięć dziesiątych podzielić przez dziesięć. I tutaj możemy jeszcze sobie skrócić na przykład ósemkę przez dwójkę i dziesiątkę przez dwójkę. Możemy też sobie podzielić dwanaście i pół przez pięć, jeśli potrafimy to zrobić, albo sto dwadzieścia pięć na pięć i potem wrzucić przecinek. Bo jeśli wyobrazimy sobie sto dwadzieścia pięć dzielone na pięć, to wyjdzie nam wynik dwadzieścia pięć pierwszych. Jak sobie to potrafimy wyobrazić, że wychodzi nam z tego skrócenia tutaj dwadzieścia pięć i jeden i przypomnimy sobie, że tutaj jednak było jedno miejsce po przecinku i ono nadal w wyniku musi być, to będziemy mieć już spory kawałek roboty odhaczony, bo nie trzeba będzie cztery robić razy dwanaście i pięćdziesiąt i potem dzielić przez pięć. Bardzo nam to przyspieszy nasze obliczenia. Tu mamy już jeden i mnożenie cztery razy dwa i pół. Tak naprawdę możemy sobie dwa i pół dodać ze sobą cztery razy i wychodzi nam dziesięć kilogramów. Pierwsze, co wiemy, to to, że była początkowa waga osiemdziesiąt kilogramów, a teraz jest dziesięć więcej, bo nasze dwanaście i pół procent zamieniło się w dziesięć kilogramów. I mamy dziewięćdziesiąt. I od tego dziewięćdziesiąt kilogramów zabieramy dziesięć procent. Od zupełnie nowej wagi to będzie szybciej, jeśli zrobimy sobie tą metodą poprzez dzielenie. Dzielimy sobie przez dziesięć, mamy dziesięć procent. Tutaj będzie dziewięć kilogramów, jak sobie podzielimy przez dziesięć i wychodzi nam, że udało się z tych dziewięćdziesięciu zrzucić dziewięć kilogramów i aktualnie pan Karol waży osiemdziesiąt jeden kilogramów. To jest właśnie ta waga, która była na samym końcu poszukiwana. I w odpowiedzi również zapisujemy, bo pytanie jest, ile waży teraz, zapisujemy, że osiemdziesiąt jeden kilogramów, czyli jeszcze nie wyrównał urlopu i tych smakołyków, bo nadal ma jeden nadprogramowy kilogram. Minęliśmy już połowę działu, teraz przechodzimy do tematu szóstego z waszego podręcznika. Będzie to obliczanie liczby, gdy dany jest jej procent. I tutaj doskonale sprawdzi się metoda na krzyż, metoda ta moja ulubiona i będziemy wielkimi krokami zbliżali się do końca działu drugiego. Zobaczcie, jak to szybko przeleciało. Dopiero wstawiałam pierwszą lekcję matematyki w piętnaście minut dla klasy siódmej, a przed nami już trzydziesta czwarta.
I never really know what's going on.